Wyobraźcie sobie, że całe wasze życie spędzacie na scenie z uśmiechem na twarzy, grając rolę, której oczekuje od was świat. Tak właśnie wyglądała codzienność Urszuli Dębskiej, znanej przede wszystkim z roli Sabiny Weksler w popularnym serialu Pierwsza miłość. Choć przez wiele lat emanowała radością i optymizmem, niewielu wiedziało, że za tym uśmiechem kryją się trudne momenty i wyzwania psychiczne, z którymi aktorka musiała stawić czoła. Urszula zdobyła serca widzów dzięki swojej niezapomnianej roli w Pierwszej miłości, w której występowała nieprzerwanie przez trzynaście lat, aż do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W licznych wywiadach przyznała, że ogromna presja, by potwierdzić swoje umiejętności, była jej codziennym towarzyszem. Chociaż działała na podstawie swojego talentu, nie mogła zignorować nazwiska swojego ojca, Andrzeja Dębskiego, które nierozerwalnie związane było z publicznym życiem. Jak sama mówiła, trzeba było pracować dwa razy ciężej, by nikt nie podważał moich umiejętności. Marząc o aktorstwie, Urszula po ukończeniu liceum zaskoczyła nie tylko siebie, ale także otoczenie, wybierając studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim zamiast tradycyjnej szkoły teatralnej. Do dziś nie rozumiem tej decyzji. Nie czułam się dobrze w tym świecie. Po trzecim roku zrezygnowałam, zdradziła w rozmowie z Plejadą, wskazując na niełatwe dylematy, z jakimi musiała się zmagać. Z biegiem lat Dębska ze szczerością zaczęła opowiadać o brutalnej naturze showbiznesu. Choć na zewnątrz zdawała się być silną i pewną siebie osobą, wewnętrznie borykała się z niepewnością i ogromnym stresem. Sprawiałam wrażenie silnej, bardzo potrzebowałam pomocy. Nie zawsze radziłam sobie z presją, przyznała w jednym z odcinków podcastu Rozmowy w dresie. Kluczowe okazały się dla niej terapia, leczenie farmakologiczne oraz wsparcie ze strony najbliższych, które miały wpływ na jej powrót do równowagi. Dziś Urszula Dębska jest osobą, która lepiej rozumie swoją wartość i z większą uwagą podchodzi do podejmowanych projektów, dbając o swoją prywatność oraz samopoczucie. Warto również zwrócić uwagę, że talent artystyczny w rodzinie Dębskich nie ogranicza się jedynie do aktorstwa. Jej brat Mateusz Dębski to uznany kompozytor i pianista, który współpracował m in z Krystyną Jandą oraz tworzył muzykę do różnorodnych spektakli teatralnych. Mateusz był także wykładowcą w Akademii Teatralnej, a jego wszechstronne talenty zaowocowały występami w takich serialach jak Klan, Adam i Ewa czy Samo życie. Historia Urszuli Dębskiej pokazuje, jak bardzo skomplikowane mogą być życie i kariera w branży rozrywkowej. Jej odwaga do dzielenia się osobistymi zmaganiami stanowi inspirację dla wielu, którzy w codziennym zgiełku również mogą potrzebować wsparcia i otuchy.